Cześć, siemanko. Witam Was w drugiej części filmu o przeróbce, naprawie łóżka. No i w sumie dorobieniu zagłówka u córki. No dzisiaj chciałbym już skończyć to, ogarnąć do końca tą rzecz. Dotnę teraz dwie kantówki. Niestety nie mam mniejszych. No, mam nadzieję, że nie popęka nam tutaj ta deska, bo ona już tutaj zaczynała pękać. Ale to w sumie gwoździe były poprzybijane przy samej krawędzi, to jak miało to nie pękać. Trochę kleju dam. Ok, mamy już tutaj zrobiony ten stelaż pod szczebelki. Na takiej wysokości wstępnie to będzie, znaczy trochę wyżej dam, żeby te pudełka spokojnie wchodziły. W tym miejscu nie pomyślałem, bo mogłem. Wiem, że robi się tak, że po prostu na grubość gąbki tutaj podkłada się jakiś klocek i wtedy bez problemu możemy to sobie przymocować, a teraz, żeby to przykręcić, to no wiadomo, będzie to wszystko dociśnięte do gąbki. No, taka wysokość spokojnie wystarczy. Chciałem to na przypał tak zamocować na wkręty, ale nie wiem. Spróbuję to no dać na kołki. No ale, a to w sumie wystarczyły mi tylko te dwie kreski. Dobra, o Jezu. Jakoś to się trzyma na kołkach. Dałem jeszcze wszędzie, znaczy no w te miejsca jeszcze kleju trochę. Dokręciłem te kątowniki tak na wszelki, chociaż nie wiem, czy tak czy siak od tamtej strony jeszcze nie dam ze dwa wkręty dłuższe. Jakoś to potem zamaskuję. No zobaczymy, jak to się będzie finalnie trzymać. Z tamtej strony wkręty to w każdej chwili mogę dać. Tutaj też musiałem wyciąć, znaczy musiałem, no chciałem, żeby to ładnie przylegało do ściany, te elementy, więc tak jak zagłówek. Więc musiałem dociąć tutaj na miejsce na listwę.
No teraz pytanie, czy ja to w ogóle dam radę przykręcić. Nie ukrywam, byłoby super, jakby się udało. Żebym nie musiał się... O, tak o, więcej miejsca, dobra. No się pogniotło przy krawędzi, kurde. To jeszcze tam od ściany nie ma problemu. Zobaczymy, jak od strony zewnętrznej będzie to wyglądać. Mógłbym, kurczę, dać jeszcze deskę w poprzek w tym miejscu. To po całości bym się tak elegancko... Chociaż z drugiej strony można dokręcić zawsze, jakby coś się działo. No pytanie teraz, jak tutaj to będzie wyglądać. Chyba nie będzie źle. Przyłapiemy sobie tu w tą belkę pod spodem. Dobrze, dociągnęło. Nie, no nie ma tragedii. Przy ścianie wszystko elegancko doszło. Tam też. Koniec końców nie wygląda to chyba najgorzej. Idę, przyniosę materac, przymierzymy to wszystko. Podkurzam. Zostało jeszcze... A, jeszcze ta półka. Ja pierdzi. Dobra, zabieramy się za gniazdko. Zobaczymy, jak to wygląda. Są podwójne kable, tak jak myślałem. Kurde, ja je całe będę musiał wyciągnąć i tymi haczykami zamocować na półce jakby. O Boże, jeszcze lepiej. Dobra, mam nadzieję, że nie zapomniałem, jak to się robi. A, tu jest na przyciski, no to elegancko. No kurwa, myłaś ty. Ale... Prądu nie ma oficjalnie.
And then comes June, the moon and you. March winds and April showers, romance.
Will soon be ours, an outdoor paradise for two.
Jezu, niby wiem, że nie ma prądu, ale się zawsze stresuję. <laughs> No, zaizoluję tutaj te kable, bo nie wiem, czy tak powinno być, czy nie, ale jest coś takiego, że jak... Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale jeżeli zasilający z uziemieniem się stykną, to i tak wywala korki, mimo tego, że jest wyłączony prąd, więc o, będzie na pewno szybciej, prościej. Ja tak bym się pierdzielił. Koniec końców i tak by wywaliło korki. Kurde, no nie wierzę, że to wszystko się udało. No, jeżeli dobrze zamontuję szafkę, no to wszystko będzie jak trzeba, o. Ja większość szafek montuję na takie dyble. To jest dziesiątka chyba i bez kołków, bez niczego. Jeżeli tu jest suporek, zapewne jest, to powinno pójść bez problemu. Kurde, szybciej płyta pęknie niż spadnie. <laughs> Dobra, tak, na środku jest uziemienie. Lewa, prawa bez różnicy, ale zawsze z lewej wkładaliśmy zasilający. Weź tu, wyceluj na oślep. No, lekko nie będzie, już to widzę. Ale by były jaja, jakby ramka nie weszła teraz. <laughs> Ramkę bym ścinał. No i chyba jest w miarę równo nawet. Okej, wszystko działa. Tutaj dojdzie oczywiście jeszcze szuflada zaraz. Wszystko jest. Trochę wysokie te łóżko, ale no, jeżeli miały wejść te pudełka, to tak musiało być, no. Okej, projekt łóżko można uznać za zakończony. Córka kategorycznie zakazała mi zabudowywać tą wnękę pod łóżkiem, bo no, po prostu się tam bawi i tyle. Dla mnie jeszcze lepiej, <laughs> nie muszę dorabiać tego frontu. No, przy okazji jeszcze półeczkę się udało zaczepić. Gniazdko też jest tak, jak powinno być wszystko. Tak jak powinno być od początku w sumie. W tym odcinku to by było na tyle. Widzimy się w następnym. Cześć!